Dzień dobry widzowie, dzień dobry Polsko, witamy w, nie wiem jak.
Do widzenia, Polsko. Dobra, to gramy Hobby Horse.
Nie gram w żadne Hobby Horse.
Solarka, zapalniczka i witaminy. Bez witamin, bez zapalniczki.
Jak
Ale
nic nie kupiłem.
Latarka.
Dobra, po co marnować kasę?
Ja kupiłem.
jestem w hotelu.
A ja nie.
<gasps> Uuu, drogie.
Babiki. Dobra,
Ty, czekaj, nie zabieraj kasy, Filip. Filip się przechyla bawi.
ja muszę udawać tego słabego. Ja muszę odpaść na jakimś gównianej postaci, na jakiejś gównianej.
Chłopie, po co? Widzowie chcą oglądać. Szczerze, to
Dokładnie.
No to ja
będzie być pani moment.
będę. No,
Na team młodych graczy najlepiej edituje.
Tak, dokładnie. Robiłem ostatnio edit.
No.
tak, zrobimy.
O! Oczka.
Oczka?
O kurde.
Oczka, twój stary to rączka. Dokładnie, tak?
Dobra, przychodzimy.
Pamiętajcie widzowie.
Speedrun! Zatrzymałem się.
Max, nie próbuj iść tak szybko.
Nie, Timothy! Jezus Maria!
Brat się wystraszył Timothy.
Serio by się bał Tima.
Wiesz, kto to jest?
Tak wiem, to jest pająk.
Tak.
To?
Pająk.
Nie, bo twój tata.
No wow.
Chuj, nie mam taty.
Jaka paka, świata.
No cię chyba mrówki pogryzły.
Z ciebie zaraz pogryzą mrówki.
Jak coś, to leci raz.
Nie. Max, ty nas zaraz zabijesz.
Dokładnie.
Już was zabiłem.
Nie.
Czy Mega Paka przeżył?
Tak.
Team młodych graczy też.
Nie!
Nie.
Co tam?
Pokong przeżył.
Oh my god.
Zegar.
Nie no.
To za śmieć.
Coin.
Ha! Ha!
Nie! Ała, no!
Ej, dobra. Musimy zrobić podzielność. Ja mam już na krucyfiks. To teraz niech ktoś ten klucz taki z czaszką.
Szymon już ma ten klucz.
Ale nie, mi chodzi o klucz z czaszką. No i teraz mamy przewalone.
No Szymon ma ten klucz.
Ma?
No.
No ma, to.
A. Cheater. Ej, bo mamy problem. Dobra, ja się poświęcę, bo jestem Sigma.
Ha!
Dobra, poświęcę się.
Au.
Ha! Ha!
Dobra, idziemy tam.
Pa Filip.
Możemy iść dalej.
Max to ham.
Coś mówisz?
Tak, bo mi zabrałeś miejsce.
No co?
Nie! Za późno.
Max umarł.
To ja jestem też Maxem.
Max umarł.
Nie, ja nie umarłem.
Ja też. A.
No to a...
I always come back.
Ha, nara, mam mikro.
Tej...
Ale nie, ja widziałem Rasza, nie?
Chłopie, ty figury nie umiesz przejść.
On...
Uga, buga.
Ej, nie.
Ty figury nie umiesz przejść.
Ja byłem od tego, nie?
Cicho.
Ja był, w sensie on był rum, nie?
A gdzie będzie?
Rum od nas, nie? No. On był rum od nas, nie? I ja się chowałem już, a on mnie nagle złapał.
A, gdzie jest wyjście?
Max to skamer.
Ta wina Max. Dokładnie.
Max, daj znać, jakby coś mrugało, bo ja się boję.
Ciągle mruga.
Nie! Max, nie! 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 Uff.
Ja mam chyba Roblox Crasha.
Dobra, Max.
Co to Roblox Crash?
Max, musimy się pożegnać.
Ej, co to Roblox Crash?
Dobra? Max, papa.
Czuję ci Robloxa.
A, wow.
Nie, no ja znikam. Ja nie umiem przejść tego bambika. Max, będziesz mi mówił, gdzie mam biec.
Gaz, gaz, mam speeda.
Lewo.
Łapę speed, lewo.
Oj, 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 przegrałem właśnie.
O Boż.
Jeszcze nie.
Prawo.
Jest!
A nie, przejdziemy.
Żyję!
A, ja już przeszedłem.
Kuźwa, prawo! Aha.
Umarłem od tego ognia, jak mnie... Jestem po prostu mózgiem.
Ja się...
A ja umarłem przez Sikę, bo mi mówicie takie badziewia.
Jak wywalił się. Co ten Sik robi?
Miejcie sobie za złe. O, teraz ja mam cutscenkę.
Pod B macie ten.
Gdzie ja jestem?
Pod B macie tutorial.
Ej, bo każdy miał po kolei. Ej, każdy miał po kolei cutscenkę. Najpierw Filip, potem ja.
Tak, mówisz nasze imiona właśnie.
Ale jestem szybki, z prędkością.
Dokładnie.
Dobra, nara.
Pod H gwizdacie.
Bo tam jakiś czarny ludek stoi.
No to nie idź do niego, prosto.
Ej, no czekajcie na mnie!
Dobrze.
Nie.
Chyba przestałem jeszcze.
No dobra. Ale... O, coś zielonego.
No koledzy, siema.
Ej, strzałka! Filip, gdzie ty jesteś?
Nie wiem, ja jestem z Szymonem. Chodź tu.
Czerwono tak się robi.
Filip, ja się boję.
O, coś ci goni?
No spokojnie. Ej, co tak czerwono jest?
Nie wiem.
O, tu jesteście, chodźcie, bo znalazłem coś zielonego.
Gdzie ty jesteś, Max?
Obok Filipa. Chodź.
Jak coś, nie dziwcie się, czemu ja takie dźwięki wydaję.
Pamiętajcie, że potwory to nie są głupie i słyszą was.
O, tu jest strzałka.
Musimy iść za strzałkami.
Strzałka.
A, miałem sanity.
Filip, ci młody gracz, ja się boję.
Widzę was! Za wami jestem.
O, czarny potworek. A jestem rasistą. Nie ma go.
No nie!
Filip.
No czemu na mnie?
What is it?
Filip, przytul go.
Nie.
Gdzie wy jesteście z tym
Biegnij, kurde!
O, nie, nie, nie.
Wszyscy zdechli.
Jaki on szybki jest.
Kim ja u was jestem?
No ma kompaką.
Patrz, fajny banan.
Ej, kim ja u was jestem?
No ma kompaką.
Kapibarą?
Czemu ty to jesz? Czemu ty jesz śmieci? Nie jedz śmieci.
A, umiesz tak głową ruszać?
Nie. No i ci zjadłem śmieci, już sobie nie powiesz. Dobra, sprzątajcie śmieci, kupiliśmy nowe mieszkanie. No sprzątajcie Monikę. Tu jest.
Weź, bo jeszcze ktoś na YouTubie, kto się nazywa Monika, to będzie zły.
Spokojnie.
Dobra, ja siadam przy moim kompie.
Taka inna Monika.
Taką jedną koleżankę.
Spod wagonika. W sumie...
Ja tu siadam.
Dobra.
O, Jackiem wszyscy.
Ej, Monika z Doki Doki. Można?
Ile to kosztuje?
Dobra, nagrywamy.
No tata.
Biedny.
Nie mam tak.
Gdzie?
No tu. Z pizzą.
Nawet macie podobne twarze.
No nie podobny do mnie?
Dokładnie.
No.
Znać różnicę. Start at gaming.
Ale do kogo jestem podobny?
Do debila.
Do nikogo. Bo jesteś zwierzęciem.
Ej, a u mnie jest... Ej, powiedzcie mi, czemu u mnie jesteście tacy wysocy?
Bo Max jest wyższy ode mnie.
Ale mały.
<laughs> Co wy mi robicie?
Sorry, Claudio.
U was macie wyżej kamerę niż ja, czy niżej?
Wyżej chyba. Ja jestem do klatki piersiowej Maxa.
Bo ja widzę klatkę piersiową Maxa, jak na niego podchodzę.
Zjadłem tego.
Ej, a weź... Ej, te...
Takiego cukierka karmelowego i połączyłem go z ketchupem.
Nieźle.
Mądre.
No, bardzo.
Chwila, muszę telewizor podpiąć do kurde tego.
Wiecie co? Idę podpiąć telewizor do ziemniaka.
Kurde.
Max, no nie potykaj się o tego banana. Co? Co się stało?
Dobra, mam nadzieję, że karta graficzna nie wybuchnie.
No Jezus, no nie mogę.
Weź ktoś... Max.
No Jezus Maria, no.
Max, czemu ty się o banany wywalasz?
139, kurde, jeszcze powiedz. Już.
Ej, patrzcie, my mamy złoty przycisk.
No widzicie, a co profesjonalnie? A wiecie, że ja mam cheaty?
Gratulacje! Ej!
Ej, chłopaki.
Kto zdobył ten złoty przycisk?
My razem.
Makapaka.
Bo jesteśmy team młodych graczy.
Team młodych graczy!
U mnie to pisze makapaka.
O kurde.
Ktoś się zeszczał.
Ja, bo mi się szczać chciało.
Jezu, teraz muszę to kurde sprzątnąć. Daj mi mopa.
A Max w kiblu siedział i nie wiem, co robił. No kurde!
Brawo.
No co jest?
Wyobrażam sobie już twoje montowanie tego filmu. Funny moment.
O super komputer.
Dzielę.
Filipa latarka była za mocna.
Max TZW się wystraszył.
PZW, wiesz?
PZW, wiesz? Po ten kanister ja sobie...
Nie da się już... O, da się.
Pana mnie.
Brać siedzi.
Jak świecę światłem w różne miejsca.
U mnie świecisz w jedno miejsce.
Aha.
Idź ktoś po ten kanister.
Dlaczego się wszyscy kurde wywracają? No, nie mogę.
Max, idziesz do tego domu, czy co robisz?
A! Nie chodźcie lepiej do kibla. O nie! Komputer się przegrzał.
Kto spalił komputer?
Kto włączył notatnik?
Może ty.
No Max, mówiłem, żebyś nie oglądał YouTube'a o 3:00 w nocy.
Nie, on po prostu włączył notatnik.
No nie wiem, czy to tam kurde.
Oglądałem o drugiej.
Aha.
No nie, no ten banan, mam klątwę bananów. No.
No to jest ten cały śmietanek, tak? Śmietanek.
No.
Daj mi się pompać.
No ten.
A to mój kanał.
Odejdź ode mnie.
Śmiertelny pistolet, ile kosztuje? Aha.
Tak naprawiłem przez okno.
Jak ma... A ja mam jeszcze telewizor, to sobie podłączyłem HDMI i na górze mam OBS-a i widzę, co się dzieje, czy działa w ogóle.
Szymon, team... Dobra. Pokaż widzom moją mordę.
O, Purple Guy dzwoni.
Gdzie? Nie, jaki Purple Guy?
Okej.
Phone Guy czy jakoś tak. Dzień dobry. I left you again. Dobra, cicho być.
Zostawiłem ci prezent na zewnątrz. Ja chcę prezent, free candies.
RPG!
Darmowe cukierki. Gdzie?
W dupie.
Ja idę w tą.
Dobra, to ja idę w tamtą.
Chyba chodzi mu o tą rakietę, ten rakietnicę.
Pójdź za siebie, oglądam cię. Jestem ogromnym fanem.
O.
O nie! Ja właśnie czytałem ten napis.
No widzicie?
To się jest ogromnym fanem.
No Szymon!
Wychodźcie na dwór, żeby zaraz jakiś potworek wam... O, no.
Ej, bo gąbka mi zniknęła, to dobrze?
Jedzenie gdzie? Free candies? Wreszcie.
Ja nam zrobię spokojnie.
No.
Ile tych doświadczeń?
No nie wiem. No, kto pił wieczorem alkohol?
Ty.
Racja.
What a Sigma?
Łódka, góra.
Ile wy już sobie zrobiliście? O kurde.
Wysoka granica okna.
Ja pierwszy.
To teraz nagrywamy dalej, jakby się nigdy nic nie stało.
Dobra, potańczę dla twoich widzów.
Dokładnie.
Bo widzowie są super.
Czuło. Wow, ale pięknie tańczy się ty.
A czekaj, ja spróbuję.
Dobra, ty robisz coś dziwnego swoją głową.
Co się dzieje z głową? Rozpocznij nagrywanie. Chłopie, my zamiast grać, to kurde tańczymy.
Masz jakiś problem?
To ja tak, że Ej, piszę, żebyśmy zaczęli nagrywać, a nagrywamy już od 40 minut.
Tak mam.
To mnie wypadło jajo.
O, znowu tańczę.
O Boże, musimy
Nie znoszę tej
Ja do
naprawić.
roboty.
piwnicy. A gdzie my mamy w ogóle? My mamy piwnicę? Dałeś nam piwnicę. Znaczy TZW.
Ej, chodźcie!
Jestem scam, po pierwsze.
Chodźcie na tył domu.
Ja se tu skaczę po bananach. Banany, banany.
Ta piwnica duża jest.
No.
To jest chyba prędzej escape room.
To jest ten nowy level The Backrooms.
Dokładnie.
Oła, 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 oła.
Muszę sprintować, nie no. Ja nie wiem, kto to nawet był, szczerze. Bo mi Makapaka zasłonił.
Też nie wiem.
<laughs> Ej, czemu mnie tutaj tepnęło? What the fuck?
To jest SCP-106. O.
Co się stało?
Ej, bo ja zamiast biec do tyłu, to ja w tego potwora wbiegłem.
Ja też.
Biec!
Dobra, gramy w coś innego.
5 milisekund.
Dobra, wszyscy teleport to ten city.
Nie wiem, jakieś byle jakie auto spawnuje.
Porti to jest teleport to city. To zrozumie? Jest! Dobra, teraz spełnijmy swoje auta. No, przestań.
Zobacz na... <laughs> Co z tym gównem się dzieje? Co tu robi?
Pokazać ci coś? Sztuczkę?
Co? No, pokaż.
Masz auto, widzisz?
No.
I teraz już nie masz.
A. No to fajnie.
Nie no, masz dalej, ale chcesz zobaczyć sztuczkę na tym białym aucie? Spokojnie. Ja.
Co ja tu mogę zrobić?
Naprawdę, widzisz, czy naprawdę Maka Paka dalej się tu nie tapnął?
Maka pokaz sieci ptaka.
Dobra, jeden. Dotknąłem go, wygrałem.
Nieprawda?
Szymon teraz, Tamo Kong teraz będzie nas.
Ale ty mnie nie dotknąłeś!
Wypadł.
Poczekaj na mnie, będę z tobą.
Uciekaj, uciekaj, Filip.
Jest! Dotknąłem! Wygrałem. W kaktusa!
No ty śmieciu. Nie do ciebie, team młodych graczy, tylko do takiego jednego, co ciągle kurde jeździ.
Moje auto się latać nauczyło. Chodźcie zobaczyć.
Gdzie ty jesteś?
He's a fairy.
A ty tu jesteś. No! Jak?
Nie wiem, moje auto ma autyzm.
Poczekaj na mnie. Ej, zatrzymajmy się tutaj wszyscy. Albo wiem. Tutaj.
Czemu ja wchodząc na te auto je rozwalam?
W rządku!
Dobra, ustawiam się w rządku.
No nie, nie, no nie. Ja nie wytrzymam.
<laughs> Filip nogę stracił.
Dobrze, będzie fajny moment.
To nie będzie funny moment? Na pewno.
Będzie.
Ja do tego Gargamela w czołgu jadę.
A kto jest Gargamel?
Ty.
O ty świniu.
No to dawaj. Chodź się bić. Jest!
Z czego ty się śmiejesz?
Z ciebie.
Wygrałem. A teraz będę jeździł moją ciężarówką.
To auto jest upośledzone.
Ta ciężarówka skręcać nie umie, a jednak umie. A jednak nie.
Fizyka tej gry chyba jest oparta o Skibidi Toilet.
A jednak nie. A jednak... Dobra, bawimy się
Co to auto robi?
Policja.
w cukierki.
Policja.
Bawimy się w darmowe cukierki, chwila.
Dobra. Ja chcę dwa.
Dobra.
Dzień dobry.
Widzenia.
<laughs> Proszę czekać. No proszę czekać. Bombo klap. O, dzień dobry.
Chcesz darmowe cukierki?
Tak, chodź pan, podjedź pan. A dzień dobry. A do widzenia.
Nie, nie zabijaj, nie zabijaj. Ja tu tylko leżę.
A gdzie?
Chcę narysować.
Oski bibim bom bom jest, jest.
No. Dokładnie, Szymon. To chcę narysować.
R, what, Sigma, R, what, Sigma. Gdzie jest MG? Dobra. Chodź tu na dół. Tutaj. Tu, za tobą.
Gdzie wy jesteście?
Nie, nie, nie rysuj.
Gdzie wy jesteście?
Spokojnie, to jest przecież pan odwrócona
No chamy!
A co cię to obchodzi?
buźka.
Gówno.
Zobacz, widzisz? Max, nie wiem, o co ci chodzi.
No gdzie wy?
Twoich widzów, no zmasz to.
O, jak słodko.
Nie dokończyłem.
No mówię, jak słodko.
Dobra. Jednak chwila, bo ja to muszę...
Dobra, zgadnij, co to.
Skalmar! R, what Sigma.
Miałeś rację.
<laughs> Dobra, dla widzów. Serce.
No i ładnie.
Chwila.
Nie rysuj po tym. Brzydko rysuję, ale chwila. Serce w i
Gdzie wy?
W dupie.
rysujemy.
Ale gdzie?
Gdzie się zgłasza, to na kepakę zgłoszę.
O.
Statystyki. Czas gry 7 godzin.
Dobra, Polska jest wsysana przez Niemców i ZSRR.
Czemu ludzie rysują flagę Palestyny? Trzeba to zamazywać. I ogólnie wszystkie flagi. Oprócz Polski.
Plasteliny to na ścianę. O, bardzo widoczne.
Patrz na mój piękny dywan. Pewnie będą musieli przeskipować trochę, żeby to zobaczyć ten moment. No chyba że ktoś jest takim sigmą, że ogląda do końca.
Dokładnie. Moja profesjonalna Europa, proszę się nie przyczepiać. To jest Rosja, to trzeba Danię, to wyspy. Takie. A to się złączyło, nieważne. Dobra. Tu rysujemy to coś.
A, toksik. Brat jest toksik.
No czemu nie mogę tu rysować? A mogę jednak. No czemu już rysować nie mogę? Skam. Ale to trzeba podział. Mogę?
Dobra, głosuj tak, bo ona mi niszczy obrazek.
A, no to śmieć.
Czemu ludzie nie są tacy dobrzy? O, znikła z gry.
Może się obraziła.
Dobra, ja muszę kończyć. Widzowie, papa.
Ja też muszę.
Dobra, po prostu subskrybujcie Team Młodych Graczy i papa.
Tak.
Papa.
Wyślę wam moją perfekcyjną Europę.
Dziękuję bardzo każdemu za tego suba. Więc kliknij tego.